Dzień dobry.
Dzień dobry.
Mamy poniedziałek, witamy się z wami serdecznie, jak zawsze serdecznie, bardzo serdecznie nawet bym powiedział. Słuchajcie, po weekendzie nabraliśmy energii, siły, chociaż końcówka zeszłego tygodnia była ciężka, bo jednak zmieniliśmy troszeczkę swój styl życia, bo wcześniej mieliśmy więcej czasu dla siebie, mogliśmy się przede wszystkim dłużej wyspać, więcej wyspać. Spaliśmy nieraz do 10 godziny, wyobraźcie to sobie. A teraz jest wszystko na odwrót. Wstajemy o godzinie której? 6, 6:30?
5:30.
Pół do szóstej, 5:30. Widzicie, nawet mi się jeszcze w głowie to nie mieści po prostu. Jak to wszystko o 180 stopni się po prostu wymieszało. Ach.
Tak.
Ale mimo tego wszystkiego <laughs> jesteśmy z wami tutaj i serdecznie się witamy jeszcze raz. Słuchajcie, a dzisiaj taki temat, w zasadzie temat, który no, zainspirowaliśmy się jednym z komentarzy.
Tak.
Jest to, słuchajcie, ja teraz będę czytał, jest to komentarz od pani Magdy Szczęśniak, wysłany 8 godzin temu, czyli bardzo świeżutki. I właśnie na podstawie postaramy się odpowiedzieć na to pytanie i może troszeczkę nawiążemy jakąś dygresję, więc <laughs> Pani Magdo, więc <laughs> proszę po prostu potraktować to jako odpowiedź na pytanie, cały ten dzisiejszy vlog. Zresztą ja tak też odpisałem, że najlepiej byłoby po prostu o tym pogadać niż napisać, więc dzieje się.
No dobra, jakie jest pytanie?
Przeczytasz, czy ja mam czytać?
No ja mogę czytać.
No to proszę.
Czy miewacie czasami wątpliwości, czy styl życia, jaki wybraliście, jest dla was właściwy? Mam na myśli podróżowanie, brak stałej pracy. Czy widzicie w tym jakieś minusy? Jeśli nie, to czy bywały momenty zwątpienia?
Więc jeszcze na początek nie umawialiśmy się na odpowiedź, więc będziemy odpowiadać spontanicznie.
Tak, ale zanim odpowiemy, to może warto troszeczkę coś opowiadać o tym stylu życia dla tych, którzy są na tym kanale jeszcze nie tak dawno i nie śledzili dokładnie, co się dzieje i jak żyjemy.
Dobra, <laughs> na ten początek się umówiliśmy, <laughs> ale na więcej już nie.
Tak? Tak. <laughs>
No to co, Dorenda, jak żyjemy? No,
Więc tak, mieliśmy pracę kiedyś stałą, normalnie, ale chcieliśmy trochę więcej wolności, chcieliśmy więcej podróżować, a żeby więcej podróżować, trzeba mieć więcej czasu, a czasu się nie ma, jak się pracuje na etat, więc stwierdziliśmy, że trzeba się pozbyć tego etatu, ale jak się nie zarabia cały czas, to trzeba obniżyć koszty, żeby jednak to wszystko się zgadzało.
żeby wiązać koniec z końcem.
Tak. I pomyśleliśmy, jakby można zmniejszyć koszty naszego życia. No i jednym z największych kosztów to był wynajem mieszkania.
Tak, w Warszawie.
No, jedzenie też, ale jedzenie, no jeść trzeba.
za dużo na tym nie można oszczędzać.
Jest pewne minimum, którego za bardzo się już nie da przekroczyć w sensie w dół, czyli jakaś tam kwota, nie wiem, myśmy schodzili do 200 zł miesięcznie chyba, coś w tym stylu.
Tak. Nie pamiętam, ale w każdym razie na mieszkaniu da się oszczędzić, bo jak się ma jakieś miejsce, no jak się nie mieszka w mieszkaniu, które trzeba wynajmować, to są mniejsze koszty i no, skoro chcieliśmy też więcej podróżować, to nie musielibyśmy cały czas gdzieś mieszkać tak naprawdę. Zwłaszcza, że też jeszcze od czasu do czasu jednak trzeba zarabiać i myśleliśmy, że na takie
Dorywcze.
dorywcze prace, no to lepiej wyjechać gdzieś za granicą, gdzie jak jest krótka praca na parę miesięcy na przykład, to zazwyczaj nie są to jakieś tam wyrafinowane stanowiska, gdzie można dużo zarabiać.
Mhm.
I w Polsce po prostu na takich stanowiskach bardzo mało się płaci, a w innych krajach może też, ale w porównaniu z Polską więcej.
Więcej.
I my mamy taką sytuację, że ja jestem Holenderką, moi rodzice mieszkają w Holandii, mają miejsce w swoim domu, więc mamy łatwo, możemy tutaj u nich.
No w sumie to w twoim rodzinnym domu.
Tak, tak.
Tak.
Więc możemy tutaj mieszkać, póki jesteśmy w Holandii, żeby pracować, co w tej chwili akurat robimy. Więc w Holandii od czasu do czasu mieszkamy, jak pracujemy. Za granicą gdziekolwiek, jak podróżujemy w swoim namiocie, czy gdziekolwiek. No i jeszcze musielibyśmy mieć jakąś bazę jednak, gdzie możemy na przykład swoje rzeczy przechowywać i po prostu odpoczywać między podróżami i tak dalej. I taką bazę mamy w Krakowie i to jest działka.
To jest nasza baza, aczkolwiek w Krakowie będąc tam, lubimy sobie tam przebywać, ale nie mieszkamy też na bazie.
No. No, w ogóle trudno powiedzieć, gdzie dokładnie mieszkamy. Mieszkamy też trochę u Maćka mamy, ale to no i tutaj u moich rodziców.
Przy okazji,
<laughs> Teraz nawet oficjalnie.
tak, teraz jesteśmy zameldowani w Holandii, mieszkamy tu oficjalnie, mamy pracę na etat, normalny etat, umowę, taką no, najzwyklejszą umowę o pracę, tak?
Tak. Tak.
Tak to się w Holandii nazywa?
No, coś takiego, tak. Tutaj terminologia jest trochę inna. W każdym razie za działkę nie płaci się dużo, bo to jest na skali roku coś w tym stylu, plus media, które się zużywa, wodę i prąd.
350 zł bodajże, plus media.
Więc to jest To jest dużo, dużo mniej niż za zwykłe mieszkanie i w ten sposób jesteśmy w stanie po prostu mniej pracować i więcej podróżować.
No akurat teraz to za bardzo się nie da podróżować, bo wiecie jaka jest sytuacja, ale w tym roku zdążyliśmy jeszcze trochę popodróżować, bo zaczęło się od Jordanii, później był Izrael, Palestyna, Egipt.
No. Tak.
I w sumie byliśmy już, nie pamiętam, niecałe 2 miesiące chyba w tej podróży. Czy 2 miesiące, coś koło tego.
No, może półtora.
Ona się nam trochę skróciła, mieliśmy być dłużej, ale no tam były już takie sytuacje, że musieliśmy po prostu wracać do Europy.
W każdym razie to jest nasz styl życia, o którym mówimy. A teraz odpowiedź na pytanie może.
No to teraz tak, czy miewacie czasami wątpliwości, czy styl życia, jaki wybraliście, jest dla was właściwy? Ja nie mam takich wątpliwości, ja się cieszę z tego, jak teraz żyjemy. Przede wszystkim dla mnie jest najważniejsze i najcenniejsze to, że mamy czas. Nawet jeśli teraz, powiedzmy, pracujemy i faktycznie ten czas się nam trochę ograniczył, to jest tylko i wyłącznie nasz wybór. To nie jest żaden mus, nie wisi nad nami, słuchajcie, żaden kredyt, że jak nie będziesz pracował, to ci coś siłą zabiorą, nie wiem, bank cię sprzeda, zostawi cię z dwoma walizkami na środku ulicy. My się o to martwić nie musimy. Nasz wybór, nasze pieniądze, to, że sobie teraz zarabiamy, akurat myślę, że to jest dobry czas na pracę, ponieważ w podróży byłoby teraz pewnie bardzo ciężko albo wręcz by się nie dało. Także jeśli o mnie chodzi, to nie żałuję
Nie. No, to tu.
i podoba mi się.
A ja się zgadzam całkowicie z Maćkiem. Ja też nie żałuję i też się cieszę z tego, że mamy więcej czasu i wolności i nawet tak jak teraz, jak mamy pracę i no, to zajmuje największą część naszego czasu, to wiem, że to trwa jakiś konkretny okres, a potem znów będę sama jakby, <laughs> teraz też sama decyduję, że chcę tą pracę, ale potem znów cały czas będzie jakby mój i sama będę o tym decydować. Więc tak, coś, co, bo Magda pytała też, czy są minusy. Tak, są minusy, bo ja na przykład lubię w ogródku coś robić, jakieś grządki. To
Dlatego teraz pracujesz w szklarni, żeby sobie to zrekompensować, Dorenda.
tak. Dokładnie, bo to po prostu trudno to połączyć z podróżami. W zeszłym roku próbowaliśmy
Ziemniaki nam tylko wyrosły.
pod naszą nieobecnością ślimaki wszystko zjadły, bo przestaliśmy ich zwalczyć na przykład.
<laughs> No.
I po prostu no, nas nie ma w terminie, kiedy trzeba coś siać, albo przesadzić, albo przycinać, albo coś takiego, więc to trudno połączyć niestety.
Dorenda, bo już tutaj prawie 10 minut, a mieliśmy się streszczać.
No.
Ja sobie jeszcze przypomniałem, że oprócz Syrii, Boże, oprócz <laughs> Jordanii, to jeszcze byliśmy na wycieczce, że przejechaliśmy prawie całą Polskę wokół na rowerach. To trwało chyba 5 tygodni, więc w sumie dwie podróże mieliśmy.
No i chwilę jeszcze chyba byliśmy na Ukrainie.
Jeszcze byliśmy na Ukrainie 2 tygodnie, tak.
No, więc wcale nie jest tak źle.
Także trochę popodróżowaliśmy. No może nie tak dużo jak inni, ale jednak trochę. Ja jeszcze chciałem wrócić do pytania, bo ja sobie cały czas go tak tutaj podpatruję. I teraz jest druga część. Mam na myśli podróżowanie, brak stałej pracy. Więc słuchajcie, brak stałej pracy na pewno nie, ponieważ już odpowiedzieliśmy może troszeczkę wcześniej, ale jeszcze chciałem wrócić jakby do mojego poprzedniego życia, czyli jak pracowałem na etacie, to ja uważam, że to jednak był bardzo zmarnowany czas dla mnie, bo ja się wtedy zupełnie przestałem rozwijać, po prostu siedziałem na jakimś etacie, patrzyłem się na różnych dziwnych ludków, którzy się tam w ostatniej fazie po prostu pojawili. To była lekka masakra i tak naprawdę zarabiałem psie pieniądze. Psie pieniądze. Słuchajcie, w tym momencie takie 3 miesiące pracy w Holandii to jest rok średniej krajowej pensji w Polsce, a średnią krajową jaką macie? Koło 4000 chyba, więc naprawdę nie ma z czego żałować, wręcz jest lepiej.
Tak, a ja jeszcze chciałam dodać, że to nie jest jakaś decyzja, że musimy już żyć tak do końca życia. Jeśli w pewnym momencie zaczyna nas brakować jakiejś stałości, czy jak to się mówi, stabilności, stabilizacji, cokolwiek, jeśli coś nam się już nie będzie podobać, no to możemy to zmienić.
Stabilizacji.
Nie ma problemu, żeby wtedy znów normalnie wynająć mieszkanie albo może, no nie wiem, pojechać jeszcze za granicą, zarobić i kupić jakiś domek na wsi, czy gdziekolwiek, czy mieszkanie kupić i mieszkać i normalnie zarabiać tak jak każdy inny. Mogę znów się zatrudnić na etat, tak podobnie jak robiłam wcześniej.
Jakby wybierając taki styl życia, jaki aktualnie prowadzimy, to nie znaczy, że za sobą zamykamy jakieś drzwi, walimy jakieś mosty. Zawsze możemy wrócić do tego, co było kiedyś, tylko pytanie, czy chcemy. Pytanie, czy nam się to opłaca.
Albo wrócić, nie wrócić, tylko znaleźć inny sposób, ale jakby bardziej stacjonarny i wymyśleć jakiś inny sposób, żeby zarobić.
Czy były jakieś momenty zwątpienia? To już jest końcówka tego pytania, ostatni znak zapytania.
Tak.
Według mnie nie.
Nie.
Może nieraz było ciężko, jak robiliśmy remont na bazie, bo po prostu ciężko tam pracowaliśmy w pyle i mieliśmy wszystko brudne, na przykład jak się kuje, robi się jakieś takie dziwne rzeczy, to ten pył się po prostu unosi wszędzie i mieliśmy wszędzie w bazie brud. Ja z laptopa po prostu, jak pracowaliśmy na dole, gdzieś w łazience, no to na laptopie był po prostu nie centymetr, ale milimetr kurzu. I tak było przez 2 tygodnie.
Tak.
I to może było ciężkie, ale przynajmniej jesteśmy z tego dumni, co zrobiliśmy.
No, ja jeszcze mam dodatkowe pytanie. Myślę, że to pasuje. Czy coś jest inaczej niż się spodziewałeś?
Mhm. Ja myślę, że tylko lepiej. Że tylko lepiej. Na pewno nie gorzej. Tak jak już zacząłem od tego, że zmieniliśmy styl życia, przede wszystkim mamy więcej czasu i więcej możliwości i więcej chęci i choćby właśnie to, co robimy dla was, czyli dla YouTube'a, stała się ta nasza nowa pasja, znaczy przez YouTube'a robimy to dla was i to jest super i mi się to właśnie w tym najbardziej podoba. Podoba mi się odzew od was, że są te komentarze, że jak jest live, to wpadacie tam, nie wiem, maksymalnie kiedyś było 400 osób, w ogóle 400 osób, wyobraźcie sobie 400 osób naraz na jednej sali, to jest tłum, to już jest tłum, no.
No.
I tyle osób bywa, że nas ogląda, no to jest coś niesamowitego, to nas bardzo cieszy, to nas bardzo inspiruje, to nas po prostu zachęca, chociaż teraz wróciliśmy z pracy, fajnie by było po prostu się wyłożyć na łóżku, włączyć sobie jakiś film i pójść spać, żeby jutro wyspanym wstać, ale nie, bo jeszcze chcemy po prostu do was coś pogadać, a jak skończymy ten vlog, to <laughs> będziemy robić następny na jutro.
No.
No.
To może ja sama też odpowiem na pytanie.
Dobrze.
Tak, ja się nie spodziewałam, że będziemy robić tyle vlogów <laughs> przede wszystkim. Też nie spodziewałam się, że czas będzie latać tak szybko i w związku z tym nie spodziewałam się, że teraz nadal jeszcze nie skończymy remont w tej bazie. <laughs> Ja myślałam, że to zrobimy w jeden rok mniej więcej, wszystko co jest ważne i potem będziemy mieli spokój, ale no, to trwa trochę dłużej, niestety.
Na szczęście, Dorenda, czas ucieka, ale dla nas zatrzymał się w miejscu, bo po prostu jesteśmy cały czas piękni, młodzi, nie starzejemy się i wręcz powiem, że nabieramy ochoty i sił do życia.
Oj. <laughs> Mhm. Tak. No.
I tym optymistycznym akcentem to kończymy. <laughs> Nie, jeszcze nie. Ale już tak, już kończymy. Także jeszcze dla was nagramy zdjęcia. Zdjęcia, słuchajcie, teraz będziemy nagrywać z Kazachstanu. Wracamy z powrotem do z Kirgistan.
Nie, z Kirgistanu.
O, przepraszam. Z Kazachstanu wracamy do Kirgistanu, żeby jeszcze raz wrócić do Kazachstanu.
Tak, i jutro to zobaczycie.
Tak to będzie. Tak, także oglądajcie i słuchajcie, jak możecie, to oglądajcie naprawdę, bo vlogi ze zdjęciami mają bardzo mało wyświetleń, co nas troszeczkę niestety denerwuje. Tak? Denerwuje, nie.
Smuci?
Smuci, tak. Smuci, bo my jednak duży wysiłek, zaraz będziemy pewnie kolejne pół godziny rozmawiać. Wiem, że będzie fajnie, że zrobimy fajny materiał, ale fajnie...
Jeszcze wybierać zdjęcia.
No, dokładnie.
No.
Także na tą chwilę, Dorenda, mieliśmy gadać 10 minut, jest 16 minut.
Tak. <clears throat> Oj. No.
Jak zawsze przesadziliśmy.
Dobra, koniec.
Pa!
Pa.